Przede wszystkim cieszę się, że <clears throat> znowu tutaj jestem. Są moi bracia i siostry. Pan Bóg mnie znowu tutaj przyprowadził i chwała Mu za to. To świadectwo, które teraz powiem, to świadectwo, którym chciałem dzielić się już jakiś czas temu. <clears throat> Związane jest z moją pracą. Bez wdawania się już w takie szczegóły, żeby też nie zanudzać i nie, prze, <laughs> nie przedłużać. Pracujemy w zespole, który zajmuje się wdrożeniami technicznymi. Ten zespół składał się z trzech osób. Od kwietnia jesteśmy w dwójkę. Jedna osoba poszła na urlop. <clears throat> No i przed takim wdrożeniem technicznym zostałem sam z wszystkimi przygotowaniami. Nigdy tego sam nie robiłem. Zawsze robiliśmy to razem, zawsze ta osoba mi pomagała. No i wiedziałem, że będzie trudno. Tam to jest mnóstwo załatwiania zgód, e, użerania się z ludźmi. No to, to, to jest trudny kawałek e, e, <laughs> chleba. No i wiedziałem, że może być ciężko i trochę się obawiałem. Mm. Ale zacząłem się modlić. Zacząłem się modlić do, do Pana Boga i prosić Go nie o to, żebym miał mało problemów, ale zacząłem Go prosić o to, że e, jeżeli te problemy się pojawią, jeżeli te trudne sytuacje się będą pojawiać, żebym zachował spokój, żebym mógł te, te, te sytuacje rozwiązać, żeby Pan Bóg mi pomógł w tym wszystkim. I no i wiecie co? <laughs> Było tak, że nie pamiętam tak pracowitego tygodnia. To miał być tydzień przygotowań plus praca w weekend. I nie pamiętam tak pracowitego tygodnia jeszcze w tej firmie, jak to chyba piętnaście lat pracuję, ale przeszedłem to naprawdę bez takiego zmęczenia, bez stresu, bez, bez, bez trudności. No, to oczywiście trudności się pojawiały, ale <laughs> Pan Bóg po, po, pozwalał mi je rozwiązać. I <laughs> na sam koniec okazało się, że z przyczyn niezależnych ode mnie, od nas, odwołali <laughs> tego, tego release'a i miałem weekend wolny. Także i to też Adam mnie zainspirował, by tutaj wyjść. Jaka nauka właśnie dla mnie z tego wyniknęła, to jest to, że ważne, o co się modlisz, też o co Pana Boga prosisz. I, i Pan Bóg wysłuchał.